W Polsce jestem. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Poproszę czarną koszulkę Polski taką.
A jaki rozmiar?
Elkę.
Nie mam. Czekam na dostawę, do M-ki mi zostały tylko
Dzień dobry.
Ta z wystawy jest Elka.
czarne.
Pani mnie nie świruje. Tam z wystawy.
Nie świruję, nie mogę się doprosić ich, żeby mi przywieźli.
A zaraz pani przeklina.
Nie, nie, to zaraz która L. A jest to ta L.
No ja.
Dobra.
A, albo te.
Nie, ta jest mniejsza.
No i właśnie tak chcę.
No ale to jest mniejszy rozmiar.
No i dobra. Na mnie będzie, nie?
To M K.
No i jak elegancko. I pani ma, nie? Jak ja sprawę szybko załatwiłem?
Proszę bardzo.
A dziękuję. Bo zabrakło mi ciuchu.
To będzie rozmiar na ciebie, Andrzej.
Niech pan zobaczy, żeby...
No jak, to mam się tutaj ubierać?
Nie, ale niech pan wyjmie, żeby nie...
Jak, jak ja mówię, że będzie, to będzie.
Dobra, będzie to będzie, nie ma sprawy. Voilà.
No, dziękuję.
Dziękuję.
Miłego dnia.
Miłego.
Dziękujemy, do widzenia.
Dzięki, do widzenia.
Siema, Andrzej.
Siema, siema.
Miło widzieć.
Również. Czekałeś na mnie?
Ja ci bardzo dziękuję za miły dzień.
Ja również. Widzisz, koszulkę sobie kupiłem na przebranie, bo brakło mi.
Ale ładna, będzie ci do czapki pasowała.
A to nie do nas.
Do czapeczki ci będzie pasowała.
A jak? A jak, koleżko?
Andrzej, wracając jeszcze do spotkania z Piotrkiem, to mam takie spostrzeżenie, że osobom, które mają podobną przeszłość, jest łatwiej się dogadać, bo wyście od razu złapali wspólny język, jak mi się wydaje.
<laughs> Pewnie tak, Jacek, no. Swój swojego poznaje. Nie ma się zczarować.
Bardzo szybko nawiązaliście rozmowę.
Posłuchaj, i on doskonale wiedział, z jakich jestem klimatów. I ja wiedziałem, z jakich jest klimatów, widzisz. I on zrobił tak szluga i ja.
Aha.
Z dwóch.
A. Z dwóch jednego.
No. Życie się jara.
Żebyś potrafił odwrotnie.
Kto ma, to pyka, kto nie ma, ten patrzy z byka.
Żebyś potrafił odwrotnie z jednego zrobić dwa, to byłoby coś, a z dwóch jednego to...
Słuchaj.
Co to za filozofia?
Ja cudu, cudów w Ganie, Ganie Galilejskiej nie, nie, potrafię, wiesz, nie potrafię jeszcze obstukać, wiesz. Jak będę potrafił przemienić wodę w wino, to będę gość. Na razie potrafię przemienić wino w wodę.
Natomiast mam jedno pytanie, bo zwróciłem uwagę, że wyście w ogóle nie rozmawiali o przyczynach, dla których tam byliście. To wydaje się, że to jest takie najbardziej naturalne pytanie. Ty za co siedziałeś? A o tym się w ogóle nie mówi.
Co to kogo interesuje? Co ile, za ile i czemu tak drogo? Każdy siedzi za to, co się zdarzyło w życiu. Na przykład jego, wiesz, przeszłość, co on zrobił, co, to mnie najmniej interesuje. Tak samo jego, moja. Byliśmy w jednym miejscu, to wszystko. Cierpieliśmy za to samo. Czy słusznie, czy nie, też nieważne. Po prostu było miejsce, zdarzenie, wszystko. Nic więcej. Ale po co, dlaczego, po co to komuś wiedzieć?
Ale
Na co? Jak nie kulawo, to gitara.
oglądałeś ziomka na kanale.
No oczywiście. A skąd bym go inaczej poznał? No skąd ja go kurwa znam? Skąd ja go znam? Skąd ja go znam? Ja tam szedłem, to, to on tak samo. Ja się muszę znać skądś. Ale skąd? Jednak cały czas jest nawiązywanie do tego samego miejsca. Ja jak kogoś poznaję na ulicy, tak i dzisiaj rano, nie? Skąd my się znamy? Stąd, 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 stąd. I są trzy wymieniane kilka różnych miejsc. Ale jakie? Wszystkie zamknięte.
To jest nasze wejście, Andrzej, brama numer jeden. Ale zanim wejdziemy, to trzeba się zapoznać z regulaminem.
No ty jesteś dobry w regulaminach.
Tu czytaj. Regulamin P G E Narodowego. Dopiero jak przeczytamy, to to możemy wejść dalej.
Przeczytałeś instrukcję?
Czytaj, czytaj, czytaj.
Co?
<laughs> Żartuję, idziemy.
Patrz, jaka pełna kultura.
Jaka kultura? Śmietnik.
Gdzie w mieście? No, aha, mogłem na ulicę.
Chyba normalne.
A mogłem na ulicę wyrzucić. Widzisz? Nie wyrzuciłem.
No i teraz po tych schodkach do góry.
Ty idziesz tędy.
A bardzo proszę, ja nie mam problemu z chodzeniem takimi.
No, dawaj, ja pójdę tędy.
E, bo się poślizgniesz i tyle z tego będzie.
Kurwa, w nowych butach?
Zawsze swoją drogą. Jak ci idzie?
Do przodu. Zawsze do przodu. Prosto.
Chyba pod górkę bardziej widzę niż do przodu.
Ale idzie prosto.
Ale ciągle pod górkę.
Życie, grunt, że ten kamień na mnie się nie toczy.
Ha, a no właśnie. Niczego nie toczysz jak ten Syzyf.
Dajesz mało lat.
Andrzej, wracaj tu. Kabelek ci obstukałem.
Pokaż.
I to zobacz, jaki konkretny.
To kurwa, to nie jest kabelek, tylko przewód.
A czym to się różni jedno od drugiego? No chyba to kabel to przewód chyba, nie? O, widzisz?
Zawijaj go, kurwa, sprzedamy na miedź.
To jest cyfrowe złącze.
Sprzedasz się na miedź, weź se.
Ile tutaj tej miedzi?
Nie wiem, policzysz se. Zważę ci w skupie.
A po ile miedź teraz chodzi?
Nie wiem, nie mam pojęcia. Wygląda na kogoś, kto by mnie zbierał? Kurwa. Ocknij się.
Tu jest, Andrzej, nasza wystawa. Ikony motoryzacji, siedemdziesiąt samochodów i siedemdziesiąt milionów.
No i gitara.
Ciekawe, czego siedemdziesiąt milionów.
Złoty. Złoty.
Albo wejść na wystawę. Zaraz się dowiemy. Tu masz przekrój przez stadion. Widzisz?
To lekarze się se naprawili ten stadion za moje pieniądze i, i kogo jeszcze?
No właśnie.
Patoweryfikatora.
Chciałem zapytać ciebie, za jakie twoje, za jakie twoje.
No kurwa, patoweryfikator płaci na mnie, ja płacę na patoweryfikatora.
Ale se trudną ksywkę musiał wymyślić, no.
Kindybo jest lepsza.
Tego kolunia to znasz chyba, nie?
No znam, kurwa, chcesz mi kupić taką koszulkę? Brakuje mi do kolekcji.
Rozmiar nie ten.
Ubiorę, nie bój żaby.
Słuchaj, ale czy znasz tę niewiastę tutaj? Amelia Earhart.
No kurwa, jak nie jak ta.
A, proszę, proszę. Andrzej, w twoim ulubionym kolorze.
No. Nie no, mój to jest ulubiony kolor Bahama Yellow.
Bo to jest yellow przecież, no.
No nie, to nie jest Bahama Yellow jeszcze.
No ale yellow w każdym razie, może nie Bahama, no.
A, ale Bahama Yellow to był taki bardziej zielony, bardziej zielony.
Ty jak yellow, no to nie może być zielony.
No nie ten, no nie ten, też nie ten. Też nie ten.
McLaren. Ja muszę się zapytać, co to znaczy siedemdziesiąt milionów.
Więc patrzę na wyświetlenia. No.
Pan ci tutaj wyjaśni, co to jest te siedemdziesiąt milionów. Nie masz tak grubego portfela.
Kartę twoją posiadam.
No osiemdziesiąt milionów to jest to też, tak powiem, orientacyjna wartość tej całej naszej kolekcji.
Ty, ile chcesz za tę sztukę? Tu.
Ten to jest w granicach dziewięćset tysięcy akurat na ten moment.
Zapłacisz, kupisz mi to? No i świru, że nie.
Słuchaj, tam widziałem takie w skali jeden do siedemdziesiąt dwa. To mogę ci takie, wiesz, zdjęcie zrobić i ci wyślę na Facebooka twojego.
Zdjęcie to ja ci mogę wysłać stelówki, jak chcesz.
A najdroższy samochód, który tutaj jest?
McLaren P jeden, który będzie tam dalej stał w środku wystawy, że tak powiem, taki żółty.
I ile?
No w granicach ósemki na ten moment już.
Osiem.
Yy, tysiące euro?
Milionów. osiem milionów złotych.
Yy, co? Aha. osiem milionów złotych. Czekaj, czekaj, bo nie znam takiej sumy.
Czyli to, co jest, to, co jest napisane w reklamie wystawy siedemdziesiąt milionów, to jest siedemdziesiąt milionów złotych, to jest wartość całej wystawy.
Tak, tak, tak.
A co to jest to?
To jest Ariel Atom, to jest taka mała manufakturka z Wielkiej Brytanii, która robi, że tak powiem, de facto bolidy z homologacją drogową. Tutaj jedyna waga, jaką mamy, to de facto jest ta rama. Bo cały samochód waży siedemset kilogramów, silnik jest z Hondy, dwulitrowy, trzysta pięćdziesiąt koni. No więc tak jest.
A ile to poleci?
To poleci? dwieście z hakiem, dwieście pięćdziesiąt. Znaczy tutaj tak nie chodzi o samą prędkość maksymalną, tylko o to, tak, o prędkość na torze, o to, jak ten samochód skręca, jak on się prowadzi, tak?
A, rozumiem.
Dlatego też tutaj ta waga jest tak bardzo ważna.
Czy ja dobrze zrozumiałem, że to ma homologację do szosy?
Tak, tak. No mamy tak, mamy lampę kierunkowskazy, nawet jak zobacz, tak ma przy nią szybę, bo niektóre nie mają.
Więc tak, tak. Normalnie jak, jak pan chce, to może po bułki jechać do sklepu, ale czy pan chce?
Po bułki?
<laughs>
To byś zaszalał w takim czymś.
No cztery piwa bym sobie tam rzucił, flaszkę. No. A widzisz, gościu, ja to bym się widział bardziej w tej limuzynie, patrz.
A ja myślałem, że ty byś się w tym widział bardziej. W takim ogóreczku.
I mało z tego, mało z tego. I, i z tyłu jeszcze, z tyłu, wiesz.
Z tyłu. To co, ty uważasz, że samochód się sam prowadzi? Jak ty byś się z tyłu widział?
Nie no, jakby mnie stać było na ten samochód, to stać było mi na kierowcę. Myślisz?
Co to jest w ogóle?
Nie myślisz? Co?
Co to jest w ogóle?
No ja.
No widzisz. Rolls Royce.
<laughs> Suba- to Subaru?
No bierz.
Nie.
Bierz, bierz. Napisane dla ciebie. A tu masz Lancię, taką sportową.
Mnie bardziej ten interesował, wiesz?
Ten, tak?
No. <laughs>
To właśnie jest ten Subaru, tak?
Kolor mi się podoba, no, marka to już wiesz. <laughs> A co by ci dużo gadał? Ja bym wszystko normalnie, już mi się miesza w głowie, kurwa, normalnie od tych marek, od tych kolorów. Wszystko jest tak zajebiste, że normalnie aż mnie nogi miękną.
No niestety, możemy sobie tylko popatrzeć.
Patrz, mamy i bolidy.
No.
Jeździłbyś takim?
To jest bardzo trudne kierowanie tym samochodem.
Dlaczego?
Zobacz, zobacz. Przejdę tak, żeby nikt nie zauważył, że przechodzę.
Chłopie, już jesteś spalony.
Zobacz, jak kierownica wygląda. Mam nadzieję, że się alarm nie włączy. Zobacz, jak wygląda kierownica. Widziałeś?
Pokaż? Bo nie widziałem.
No zobacz, ile tu jest przycisków kierownicy i jaka ona jest mała. Po obwodzie jest bardzo mała i ma całą masę, popatrz, popatrz, przycisków i jakichś takich dziwnych pokręteł. I są nawet lusterka wsteczne, zobacz.
Pięknie.
To już są takie samochody, które właściwie nie przypominają samochodów. No mają koła, wiesz, i kierownicę, ale tak poza tym to
Ale też latają.
brakuje skrzydeł właśnie, tak pomyślałem.
To musi lecieć pięknie. Co, Mercedes, nie? Podoba ci się?
Tak, podoba mi się bardzo.
Kupiłbyś sobie takiego.
Wiesz co, nie stać by mnie było.
A nie gadaj, to kupiłbyś.
Ale zobacz, tu jest w ogóle kilka tych Mercedesów i wydaje mi się, że gdybym miał wybierać, ten srebrny jednak.
To co byś wziął?
Ja nigdy w życiu nie widziałem takiego Mercedesa na szosie, wiesz?
No ładny jest.
Ale zgadzasz się ze mną, że ten srebrny jakoś jak najfajniej wygląda?
No. Jest zajebisty.
Zobacz, wloty powietrza, widzisz?
Widzę, widzę.
Ja mam teraz, Andrzej, dla ciebie zagadkę.
No.
Widzisz ten znaczek?
Widzę, Mercedes.
No, Mercedes. A tam widzisz przy drzwiach napis, czytasz?
McLaren.
No właśnie, to jak to jest?
No była ta marka połączona.
A no właśnie.
Trzeba było oglądać T V N Turbo, to byś wiedział.
A ty gdzie oglądałeś T V N Turbo?
W więzieniu.
W tym samym miejscu, gdzie Cejrowskiego?
W więzieniu. Tam, gdzie Cejrowski nagrywał reportaż, yy, gdzie się chodzi boso.
Ty, zniknęło! Zniknęło. Tutaj jest ten, dobra. O, zobacz jaką ma ksywkę. Ej, nie ty, tylko ten samochód. Władca. Dwie bańki, dwa tysiące piąty rocznik i trzysta trzydzieści sześć kilometrów na godzinę.
Czy, kurwa, trzysta trzydzieści sześć kilometrów tylko tam zrobione było?
Na godzinę tyle jeździ.
A, na godzinę.
Tak się trzyma drogi, ale takim dieselkiem to byś nie pogardził.
Chłopie, myślisz, że ja nigdy traktorem nie jeździłem?
No nie wiem, no.
Ursusem T trzysta trzydzieści, Ursusem T trzysta sześćdziesiąt.
Serio?
Zdziwiony jesteś?
No raczej.
Widzisz, jeszcze wszystkiego o mnie nie wiesz. Słyszałeś paździocha? Jeszcze pan wszystkiego o mnie nie wiesz.
No dobra, to w takim razie do czego służy to? O, ta wajcha tutaj.
Która?
No ta tutaj, no. No ta w środku kadru.
Ta?
No.
Sprzęgło.
Nie mówię o wajchę, tylko mówię o tym pedale.
Mówię, o tutaj, sprzęgło.
To jest sprzęgło?
No to, ale przecież widzisz, że jest do skrzyni przymocowane.
Sprzęgło tak wygląda?
No to jest akurat sprzęgło w tym yy, modelu.
Modelu. Rozumiem, a te wajchy? Raz, dwa, trzy wajchy widzę.
Reduktor, skrzynia biegów, blokada. Chyba ma blokadę, nie?
Dobra.
Będzie jeden. Podnośnik ma? Co? Na sztywno. Nie ma podnośnika nawet.
Nie ma podnośnika.
No ale dobrze mówię, reduktor, skrzynia biegów. Mówi, mówiłeś, że z tego Porsche mi nie kupisz, nie, nie zarobię tego Harley'a.
Dlaczego miałbym ci kupić samochód?
Ty, kup mi ten motocykl, wystarczy mi.
A, wiesz, on kosztuje tyle samo, co tamten, wiesz, McLaren.
Ja nic od ciebie więcej nie chcę, kup mi to.
Tak.
Kurwa, kupisz mi?
Mogę ci w cenie złomu to, wiesz, obstukać.
No, słuchaj, w cenie złomu.
<laughs> Posłuchaj, to ma olbrzymią wartość historyczną.
Dlatego chcę, żebyś mi go kupił.
I wtedy pan Andrzej nie będzie musiał do końca życia pracować. Bo sobie będzie śrubka po śrubce sprzedawał te.
To znaczy nie, no. Bo, bo za dwa dni będzie rozpaprany na jakimś murze.
Andrzej, <laughs> tutaj przed chwilką obsługa dociekała, co my robimy z tymi nagraniami.
A ty patrz, jak tu wóz kultowy.
No tak.
Nie, no to jest kult normalnie.
Mówię, że przed chwilką obsługa dociekała, co my robimy z tymi nagraniami i się zastanawiali, czy chodź lepiej idziemy, zanim się trzasną.
Sprzedajemy dla, dla wiesz. Albo nas zawiną jeszcze.
Warto było tu przyjść?
No jak, jak tak, gościu. Takiego sprzętu się codziennie nie widzi.
Wiesz, Andrzej, że musimy jeszcze uiścić za szatnię.
Ile?
Dwa złote.
Ile tym razem?
Dwa złote od kurtki.
Ile?
Dwa złote od kurtki.
Ja miałem bluzę, to taniej wyjdzie.
No a ja mam dwie, to wyjdzie drożej. Czyli się wyrówna.
Zapłacisz se, szóstkę se zapłacisz.
To są samochody, no wiadomo przynajmniej do czego to służy. No wsiadasz i jedziesz.
Facet, ty mi, ty, ty mi tłumaczysz o samochodach, które kosztują gdzieś tyle. Kiedyś kupiłem Fiata za pięćdziesiąt złotych, to znaczy ja go kupiłem. Jechałem, byłem w kum, z kumplem w Rzeszowie, nie? Wiesz, że jest z Rzeszowa do mnie do domu, nie?
No.
Uciekł nam na autobus o czternastej bodajże, nie? Następny mieliśmy o szesnastej. Mówię, Bury, idziemy na miasto, zaraz kurwa ogarniemy jakiś samochód. No gdzie? Czekaj moment, lecimy, nie? Stoi duży Fiat, jest ogłoszenie, sprzedam. Podchodzę do niego, a w glanach jeszcze wtedy latałem. Popatrzyłem, zgnity był nieziemsko. Kopnąłem w próg, mówię, tak mi wpadła noga potąd. Mówię, Bury, to jest samochód dla nas. No jak? Przecież to się złamie zaraz. Czekaj, jest adres. Idziemy, dzwonimy do domofonu, do klatki. Panie, za ile pan sprzedajesz ten samochód? dwieście. Zejdź pan na dół.
Noga mi wpadła w ten samochód. I jeszcze się próg zepsuł. Ja, słuchaj, mam przy sobie pięćdziesiąt złotych, jak chcesz, to do tego, za ten samochód chcesz? No tak. Dają pięć dych, to chodźcie, spiszemy umowę do mnie do mieszkania. Jeszcze żeśmy wypili pół litra u niego w mieszkaniu. Ej, miodówki! Człowieku, tak mnie sponiewierało, że nie mogłem wyjść stamtąd. Próbujemy odpalić ten samochód. Wreszcie zajarał, ale wiesz, że trzeba było go jeszcze pchać. Dojechaliśmy tam do, do miejscowości Błażowa, nie? Ja tam koledze, weź podnieś, bo tam w warsztacie samochodowym pracowałem, podnieś mi ten samochód do góry, chcę zobaczyć coś pod spodem. Andrzej, ja go nie podniosę, mówi, bo on się złamie, jak go będę podnosił, on się złamie. Podnoś! Mówi, trzeba deskę, mówi, tak nie podniesiemy go. Podłożyliśmy deskę, podnieśliśmy go. Przyjeżdża Polonez, nie? Klient się pyta, macie nalewki, opony? Nie mamy, trzeba zamówić, ten mówi mu ten ze sklepu, nie? Wie, a nalewki chcesz? A patrzę na ten samochód swój, mówię, tak, mówię, nowe opony nalewki, nie?
Nalewka to opona taka, tak?
A po ile chcesz kupić te nalewki? Mówię, chłopie, ja potrzebuję tego, żeby tak jeździć. Mówię, a z tego samochodu ci nie interesują? No interesują mnie. Mówię, po pięć dych dajesz i bierzesz. Dobra, nie ma problemu. Mówię, ale nie chce mi się zmieniać opon, nie? Tylko bierzesz całe koło, a twoje opony zakręcam do swojego. Dobra, nie ma problemu. Pyk, pyk, przekręcone dwieście.
A kupiłeś za pięćdziesiąt cały samochód.
Słuchaj, stoimy dalej, patrzymy na ten samochód, mówię, kurwa, ten daleko nie pojedzie, nie? Trzeba radio jakieś założyć. Mówię, żeby to przynajmniej, kurwa, grało nam, będziemy najebani siedzieć, nie? Przyjeżdża klient, macie bak do Poloneza? No nie mamy. Mówię, tak, w jakim, od czego ja mam bak w ogóle, bo wiesz, do, od Poloneza różniła się tylko wlew paliwa do Fiata rura. Z nowego, z nowego, wiesz, typu, yy, że tak powiem, baku Polo, yy, Fiata, pasowała do Poloneza.
A mów do mnie jeszcze, wierzę ci na słowo.
Wie, ile, ile chcesz za ten, ile chcesz, pyta się mnie za ten bak. Wie, słuchaj, ile kosztuje nowy? No dziewięćdziesiąt złotych. Ja chcę pięćdziesiąt i ci zmieniam. Sprzedałem mu bak, założyłem piątkę, bańkę, kurwa, jako chłodnicy. Wepchałem tam wężyk, kurwa, włożyłem do bańki, po, powrót z powrotem do bańki.
Żeby pojechać.
dwieście pięćdziesiąt zarobione. No to jedziemy na imprezę, nie? Człowieku, gdzieś...
Bo on ciągle jeździł.
Tak, oczywiście, z tej bańki chlapła się na, wiesz, na silnik benzyna. Zajarało się pod tą maską. Człowieku, dobrze, żeśmy się nie spalili w tej... Ale summa summarum na złomie, żeśmy go sprzedali za sto pięćdziesiąt. Tak, że biznes był, był, był.
To żeś... No całkiem niezły. A powiedz mi, kto prowadził?
Yy, szef wszystkich szefów.
Oczywiście jak wytrzeźwiałeś po tej miodówce.
Yy, znaczy się i w trakcie, i po, i wcześniej, i tak dalej. Z tym Fiatem jeszcze były niezłe imprezy, ci powiem. Były bogate imprezy. A tak ci powiem szczerze od siebie, że tak był zgnity, że jak jechałem nim, to wycieraczkę musiałem przesuwać, bo jak się odsunęła wycieraczka, to chlapało błoto do środka. Normalnie tak był zgnity. No i słuchaj tutaj. Wreszcie, przez, jak otwierałem swoje drzwi od kierowcy, to nie szło ich zamknąć, nie? Bo on się łamał. Więc stwierdziłem, że trzeba poblokować wszystkie drzwi, jedne i drugie przednie. Będziemy wychodzić tylko prawymi tylnymi. Wiesz, jak trzeba było się tam plątać, ta motanina? No bo za każdym razem, jak tylko otworzyłem drzwi, trzeba było brać podnosik, deskę i podnosić go w powietrze, żeby drzwi zamknąć. Taki egzemplarz był wspaniały.
To ja ci opowiem przygodę, jaką ja miałem. Kupiłem sobie kiedyś dużego Fiata, nie? Za pieniądze zarobione w pracy w Norwegii.
Nie.
I wyobraź sobie, jechałem nim, no gdzieś tam, do Białegostoku, zimą i wyjeżdżałem z lasu i zaraz za lasem była taka tafla lodu na szosie. Ja tak jechałem z dwadzieścia na godzinę.
O, zapomniałem numerka mu oddać.
Oj, a przy okazji.
dziewięć siedem siedem dziewięć.
dziewięć dziewięć siedem, coś ci to mówi?
No, ty tam będziesz dzwonił.
<laughs> Nie, ja tam nie dzwonię.
No to co, dlaczego mi mówisz dziewięć dziewięć siedem, co?
Proszę, oddawaj, bo tak mi się skojarzyło.
Podtekst jakiś, podtekst.
Bo tak mi się skojarzyło, ale posłuchaj dalej, nie? I wjechałem tym samochodem, tym dużym Fiatem z bardzo małą prędkością na tę taflę lodu. I taki, wiesz, chochlik gdzieś tak mi za uchem, nie? A naciśnij hamulec, tak, wiesz, do samej dechy. I tak sobie pomyślałem, to nie głupi pomysł, tak się fajnie poślizgnę tym samochodem, nie? Depnąłem, słuchaj, lewa strona szosy, prawa strona szosy, lewa strona szosy, w poprzek i do prawego rowu. Samochód tak majestatycznie, powolutku wtoczył się do tego rowu, stanął, słuchaj, na tym pasie przed nim, na zderzaku. <laughs> Tak się chwilę zachwiał i się przewrócił na dach. No i Jacuś wychodził przez tylną szybę.
No a co z wozem?
No wóz był zachowany i potem poszedł do mm, klepania.
Przy takiej szybkości, no to raczej się tam nic nie powinno nie stać.
No po, trochę był pognieciony, nie?
Ja nieraz, nieraz dachowałem i też się za bardzo nic nie stało, tylko postawiło się go na koło, jechał dał. Przedniej szyby nie było, tam szczegół nie musi być. Trochę oleju się wylało z silnika, szczegół nie musi być, wody się dolało, będzie jechało.
Ale powiem ci jeszcze inną historię, która mi się przypomniała. Miałem kiedyś Peugeota, nie?
Jakiego?
I trzysta pięć. Czerwony. I zaparkowałem, zaparkowałem pod domem, a fakt jest faktem, że parkowałem w różnych miejscach, nie?
To już o kolorze mi nie mów.
Z różnych stron tego bloku. No i na drugi dzień rano wychodzę do, do pracy, wiesz, podchodzę tam, gdzie go zostawiłem i go nie ma. Sobie myślę, kurczę, gdzie ja go zostawiłem, nie?
Ukradli?
Chodzę dookoła bloku, szukam, wiesz, lewo, prawo, jedna ulica, druga ulica. No ale już nie znalazłem. Znaczy, on się znalazł chyba po roku czy po dwóch latach.
Na parkingu.
Gdzieś ktoś go ukradł i tam gdzieś go sprzedał, wiesz, i komuś w ogródku potem ten samochód znaleziono. Ale wtedy, kiedy go znaleziono, to już nie był mój, bo no, ubezpieczyciel wypłacił ubezpieczenie, w związku z tym po znalezieniu ten samochód był już własnością ubezpieczyciela.
Posłuchaj, to ty musiałeś być bogaty wóz, jak ci go ukradli. Przecież starych złomów nie kradnie nikt.
Posłuchaj, to był Peugeot trzysta pięć, nówka sztuka, no tak ci powiem.
Słuchaj, odzyskałeś pieniądze?
No jasne.
No gitara. A ci powiem a propos tego, ludzie są wiele w stanie zapłacić, żeby ten samochód im ktoś, żeby zniknął, żeby.
Ale jaki to jest sens tego?
No jak jakiś sens? Masz samochód, za który masz w leasingu, dajmy na to, nie?
Aha.
Prosta sprawa. Płacisz za niego, płacisz, płacisz, płacisz. On będzie twoją własnością po jakimś czasie, nie?
No.
I dochodzi do tego, że jest twoją własnością. On jest warty tyle i tyle, ale on ma przejechane tyle i tyle kilometrów, że go się już nie płaci sprzedać.
Mhm.
No bo go nikt nie będzie chciał kupić.
Aha.
Rocznik rocznikiem, ale on jest zajechany na iment. Więc jak zginie, to wartość wróci do niego.
Chodzi o odszkodowanie.
Jak nie wiesz, o co chodzi, to zawsze o pieniądze. No. Nie o odszkodowanie, tylko o pieniądze.
A skąd ty wiesz takie rzeczy? Gdzieś ty się edukował?
Czytałem. Czytałem. No po prostu dużo czytam.
Andrzej, ta wystawa ikony motoryzacji, polecasz czy nie? Szczerze.
<laughs> Czy polecam? Na końcu mnie, wiesz, zdenerwował ten klient, ale fajnie było, no. No przecież nie, nie wejdę na ulicę i nie będę się od samochodu do samochodu oglądać takich. Wiesz, o co chodzi? I w tym stanie.
W każdym razie ikony motoryzacji polecamy.
I w tym stanie. Tak, ale a propos jestem zawiedziony, bo mi nic nie kupiłeś tam. Ja myślałem, że chociaż jakiś, jakiś zdechły motor, co by tak delikatnie to... Wiesz.
Posłuchaj, masz ode mnie na pamiątkę film. Obejrzysz sobie go na YouTubie, na kanale Jak to ogarnąć.
To kup mnie z O L X-a jakiś samochód za tysiąc złotych. Chociaż.
Z O L X-a, no to malucha kupujemy, no.
Za, za malucha to trzeba zapłacić bogato.
A no widzisz.
Za tysiąc złotych to maluch to może tam stać, kurwa, wiesz, w tamtym rowie.
Tak widzowie piszą, że maluchy to w tej chwili są w cenie.
No bo są. Patrząc na ceny, to maluchy rzeczywiście są w cenie. Możesz za te pieniądze kupiłbyś Mercedesa, który by jeździł.
Ale my kupimy malucha.
Który się będzie rozpadał. I też za te pieniądze.
Andrzej, a teraz się zapraszam na obiecane wcześniej pierogi, ale to już będzie w kolejnym odcinku.
No i tak mi mów!